KOSMOS.
Woda.
Ziemia.
Z tych połączonych mocy powstaje...
Mnóstwo neuronów w mózgu twojego dziecka.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Na kanale Pomelody. Dzisiaj pokażemy Wam trzy książeczki, bo w końcu są trzy. Chciałyśmy te trzy książeczki pokazać Wam od pół roku pewnie, jak ukazała się pierwsza z serii KOSMOS.
Dawno.
My wtedy wiedziałyśmy, że tam będzie kolejna i kolejna, ale nie było ich jeszcze fizycznie, więc nie mogłyśmy się pochwalić.
KOSMOS, woda i Ziemia. Trzy malutkie książeczki. Takie kieszonkowe, wiecie, że możecie sobie do kieszonki prawie włożyć.
Mhm. Naprawdę chodziło o to, żeby były malutkie, że można było je włożyć do malutkich plecaczków, ponieważ zamysł był taki, że pewnie zauważyliście w Pomelody, jeśli nas trochę już śledzicie, że tam myślimy wieloma wymiarami. Jeden wymiar to jest oczywiście muzyka, którą staramy się zawsze, żeby była wartościowa, wciągająca, bogata, zróżnicowana, a drugi wymiar to jest jakiś produkt fizyczny. W tym przypadku książeczki, ale jak wiecie, na przykładzie naszego kultowego abecadła, pomelodiowe dzieci mają już ten nawyk łączenia tych dwóch sfer. Kiedy tylko słyszą muzyczkę, idą po książkę. A kiedy mają książkę, to chciałyby muzyczkę. To jest właśnie taka korona tej myśli, czyli że dziecko pakuje sobie trzy malutkie książeczki do plecaczka, bo idziemy do na przykład na zakupy albo do przychodni, nie daj Boże, i dajemy mu słuchaweczki, cyk, dajemy mu książeczkę i mamy 8 minut, wysyłamy dziecko w...
Przychodni. Krainę pewną, ponieważ każdy, no, tu w kosmos, tu w świat wodny albo podwodny też, ponieważ tam różne rzeczy się dzieją, nie tylko na wodne, oraz ziemia.
Ale jaką? Dobrze. <laughs> Wysyłamy dziecko w kosmos. Mhm. A dokładnie może w głąb ziemi.
W głąb ziemi, tak, taką podróż przez tereny ziemskie, przez skorupę ziemską.
Podróż w głąb ziemi. Więc ogólny koncept jest taki, że każdej książeczce towarzyszy nie tylko, że piosenka, raczej kompilacja pewnej myśli muzycznej i piosenek i podróży.
No właśnie, Ania, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Czym jest piosenka do każdej z tych książeczek? Po pierwsze, jak długo ona trwa? Czy to jest jedna piosenka, czy jest ich więcej?
Każda trwa przynajmniej 8 minut, ponad 8 minut i jest to kompilacja piosenek, to jest jakiś sposób wytłumaczenia tego, ale my mamy ten background, czyli to tło muzyczne, muzyki poważnej i w naszej działce muzyki poważnej istnieje taki termin jak poemat symfoniczny. I poemat symfoniczny to był taki format utworu, w którym kompozytor zabiera nas, często orkiestrowy, w jakąś taką podróż, na przykład przez stepy, tam coś się dzieje. I słuchając tej muzyki, my niemal możemy sobie wyobrazić, gdzie jesteśmy, co teraz robimy. I właśnie dokładnie o takim formacie muzycznym myśleliśmy w tym przypadku, czyli żeby to był taki poemat, ale nie symfoniczny, tylko właśnie dźwiękowy. I tak też zdecydowaliśmy się to nazywać, właśnie takim poematem, taką podróżą muzyczną.
Która później w swojej istocie składa się z jakiejś piosenki, czyli z jakiegoś takiego wzoru, który łatwo jest powtórzyć, czyli na przykład płynę coraz głębiej, jest coraz ciemniej, albo 1, 2, 3, 4, 5, 6, czy tam chcesz polecieć w kosmos, czyli coś, z czym my się możemy szybko utożsamić, szybko podłapać i po prostu sobie muzykować, albo się czegoś tam dowiadywać, na przykład właśnie jakie są zwierzęta na sawannie, czy jak się liczy po kolei, ale też one są przeplatane takimi fragmentami muzycznymi, których po prostu należy słuchać, oglądając sobie, że one tworzą takiego rodzaju, tak jak muzyka w filmie tworzy perfekcyjną spójność z filmem, z obrazem, tak samo tutaj muzyka i książeczki.
Tak więc skanujecie sobie kodzik, włączacie głośniczek i odlatujecie w pełną kosmos.
Kosmos.
Opowiemy króciutko o każdej książeczce. Więc KOSMOS to jest malutka książeczka do liczenia. Co jest tu ciekawego? Możecie nauczyć się liczyć do 10, co jest bardzo przydatne w życiu, ale ciekawe jest tu to, że zaczynamy od zera. Bardzo nam się spodobało to, że możemy zacząć od zera, <laughs> bo wytłumaczyć tak, ponieważ to jest naprawdę dość ciężki do wytłumaczenia koncept, jak się okazało, i prawie żadne książeczki dziecięce nie mają zera, więc zaczęliśmy od zera i sobie lecimy do dziesiąteczki przez różne kosmiczne rzeczy i
Wytłumaczyć dziecku koncept, że nie ma. Liczymy. Liczymy rzeczy w kosmosie.
liczymy rzeczy w kosmosie.
Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy do każdej książeczki nie dodali jeszcze warstwy takiej edukacyjnej, więc oczywiście oprócz tego, że w książeczce KOSMOS uczymy się liczyć, to uczymy się też różnych ciekawostek o kosmosie, kto to był Mikołaj Kopernik, ile mamy planet, że są też inne planety, tak jest, że jest coś takiego jak planety karłowate i w ogóle.
Co to jest droga mleczna? Tak. I nawet jest Lajka, która jako pierwsza poleciała do kosmosu.
KOSMOS, done. Tak jest.
Woda, czyli malutka książeczka do szukania. Wyobrażaliśmy sobie, jak dziecko wyobraża morze, plażę, wiecie, chodzi tam, szuka, jak się nazywa?
Muszelek.
Muszelek. Więc
To jest taki koncept, który w amerykańskiej literaturze widzę jest dosyć popularny, czyli I Spy, gra w I Spy.
I spy.
My nie wiem, czy to się jakoś bezpośrednio tłumaczy. U nas w domu się właśnie gra w I Spy, ale właśnie o to w tej książce chodzi.
Ja szukam. Tak, że macie tu rzeczy, które musicie znaleźć na tej ilustracji, one są ukryte, więc dla dziecka to jest taka przygoda też, zabawa. I też mamy takie ciekawe rozkładówki, które otwierają się w taki sposób, a nie taki.
I oczywiście kolejna rzecz, czy kolejna warstwa polega na tym, że dowiadujemy się na przykład, jaka jest wędrówka kropli wody w obiegu naszym, co to jest rów mariański, jak jest głęboki, ale też na końcu książki zachęcamy do posprzątania książki, czyli znalezienia tych rzeczy, które są śmieciami i wyłowienia ich z wody.
Tak. Motyw ekologiczny, który jest bardzo ważny. Ziemia, czyli malutka książeczka do rymowania.
Wszyscy kochają rymować, więc to jest...
Zwłaszcza dzieci. I mamy tutaj chmura, dziura, pióra, góra. I mamy jeszcze dodatkowo Kolejną warstwę edukacyjną, która polega na uczeniu się dni tygodni. Czyli zaczynamy w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek,
To jest jedyna książeczka z tych trzech, która ma wiersz, gdzie taką narrację spójną przez całą książeczkę, a dopiero na końcu można znaleźć jeszcze zadanie dodatkowe.
piątek, sobota. Tak, jest taka gra, żeby połączyć słowo, dzień tygodnia z słowem, które się rymuje. I tu są takie do tego szlaki, które dziecko ma połączyć paluszkiem.
A następnie odnaleźć to na odpowiedniej rozkładówce.
Tak.
Zabawy co niemiara. Muzykę też staraliśmy się tworzyć tak, żeby była jak zwykle dosyć zróżnicowana, różnorodna, ale przede wszystkim bogata wewnętrznie, złożona. Więc odkrywa się nie po jednokrotnym przesłuchaniu, tylko po wielokrotnym przesłuchaniu. Ja osobiście chciałam, żeby to była taka muzyczka, którą chętnie puszczą rodzice i dorośli. Zawsze mam to na myśli, ale tu szczególnie, żeby puszczenie jednej, drugiej i trzeciej muzyczki wszystkich trzech albumów po kolei to jest takie przyjemne popołudnie w domu, gdzie wszyscy sobie siedzą, dzieciaki sobie przeglądają, rodzice mogą sobie wypić kawkę. Tak to sobie zamierzyliśmy i tak to u nas działa na razie. Jeszcze się.
Tak to u nas działa. Trzy książeczki, które dają naprawdę, zajmią dziecko na długo i też mają wartość edukacyjną, ale też estetyczną, bo są ładne, piękne, przyjemne,
Kartonowe.
kartonowe, bezpieczne.
Poręczne. Takie trio książeczkowe, bardzo jesteśmy z niego zadowoleni i bardzo Wam w związku z tym gorąco polecamy. Mamy wobec niego jeszcze większe edukacyjne plany. Chcemy stworzyć taką linię wspierających produktów edukacyjnych, ale jeszcze się nie chwalimy. Natomiast pewnie będziemy niedługo uchylać rąbka tajemnicy, więc kto jest prawdziwym pomelodianinem, fanem crazy, to zapraszamy Was do śledzenia, co tam kombinujemy. I tyle. Jeżeli chcecie, to kupcie, jeżeli nie chcecie, to nie kupcie. To jest logiczne, zawsze aktualna logika. I co?
Opłaca się kupić w trio od razu, ponieważ jest taniej.
Zawsze.
Zrobiliśmy dość atrakcyjną cenę, więc zapraszamy. Odwiedźcie sobie nasz sklep i naszą aplikację oczywiście też.
Dokładnie tak. Goodbye!
Bye bye!